Witam serdecznie w kolejnym filmiku, kiedy oglądamy przeróżne testy Mazdy C X trzy, a obejrzałem ich naprawdę sporo. Zawsze pojawia się ta sama krytyka, mianowicie mało miejsca z tyłu. No rzeczywiście miejscem z tyłu to auto nie grzeszy i tak sobie pomyślałem, że porównam właśnie to miejsce z tyłu. Yy, ustawiłem fotel kierowcy tu i tu pod siebie, ja mam metr siedemdziesiąt sześć wzrostu. No i chciałem właśnie zmierzyć, ile jest miejsca na kolana w Maździe w stosunku do malutkiego Peugeota sto siedem. Peugeot sto siedem ma chyba tylko trzy i pół metra długości, naprawdę malutkie auto. Tu jest długość chyba cztery przecinek dwa, mianowicie, ale no, chcieli zrobić bajeranckie auto, no jest bardzo długi przód, w związku z tym tutaj z tyłu jest odpowiednio mało miejsca, więc popatrzmy, ile jest miejsca na nogi w malutkim Peugeotiku w stosunku do Mazdy, yy, C X trzy. Więc tak jak powiedziałem, tu i tu fotel jest ustawiony, yy, pode mnie. No i tak to wygląda w Peugeocie. Ustawię sobie centymetr i już popatrzmy. Tu nie będę nic wginał. siedemnaście centymetrów. dwadzieścia centymetrów. No, jest trzy centymetry więcej. Tak to po prostu wygląda. Tak jak powiedziałem, fotel jest ustawiony pode mnie. Przed chwilą przyjechałem z krótkiej przejażdżki i kiedy siedzę, tak to wygląda. Więc moim zdaniem dramatu wcale nie ma. No ale wiadomo, jakby tu usiadł dwumetrowiec jako kierowca, no to pewnie bym wbijał kolano. Według mnie jest całkiem ok. Natomiast jest rzeczywiście poczucie, że tu jest bardzo ciasno, no bo szybki malutkie jeszcze są przyciemnione. Także może być takie wrażenie, że dość tu ciasnawo. Sprawdźmy jeszcze sze-, z ciekawości szerokość wejścia do tyłu. Czyli po-, powiedzmy, że mniej więcej w połowie otworu. No tu jest jakieś sześćdziesiąt sześć centymetrów.
No tu jest, słuchajcie, jakieś sześćdziesiąt cztery centymetry. Także tylko dwa centymetry więcej z tyłu miejsca, jeśli chodzi o otwór w Maździe. A teraz jeszcze sprawdźmy z ciekawości przód, bo mam wrażenie, że Peugeot ma naprawdę dużo. Też mniej więcej w połowie otworu i od uszczelki do uszczelki. No słuchajcie, jest mniej więcej osiemdziesiąt siedem, może nawet osiemdziesiąt osiem centymetrów. I teraz Mazda. No i zobaczcie, co się dzieje. Około osiemdziesięciu, może jeden centymetr. Czyli w pugu tutaj otwór w drzwiach jest aż, nie wiem, pięć, sześć, może nawet siedem centymetrów większy. Także auto rzeczywiście jest dość ciasne jak na swoje rozmiary, to znaczy cztery przecinek dwa właśnie przez ten długi przód. Ok, dzięki.